Cześć wszystkim! Witam Was w mojej kuchni i zapraszam dzisiaj do wspólnego gotowania. Dzisiaj wyjątkowo danie, a właściwie coś słodkiego będzie przygotowywał dla Was mój mąż. Dzisiaj bowiem przygotowujemy dla Was baklawę, czyli bardzo, bardzo popularny turecki słodycz. Jak widzicie, tutaj już mamy przygotowane wszystko, co potrzebujemy do przygotowania naszej baklawy, a mianowicie są to cztery szklanki wody, czterysta gram orzechów włoskich, pięć szklanek cukru, baklava yufkası, czyli ta jufka to ciasto do przygotowania baklawy, tam jest czterdzieści płatów w środku, dwieście pięćdziesiąt gram masła klarowanego, masła ghee oraz pół cytryny, której tutaj nie widać, ale jeszcze pół cytryny dodatkowo jest. Co Wam powiem jeszcze, to to, że oczywiście jak najbardziej ciasto na baklawę, czyli jufkę, możecie otworzyć w domu, jednak my się tego nie podjęliśmy, tego zadania. Baklawę przygotowywaliśmy w domu pierwszy raz, chcieliśmy zobaczyć, jak ona wyjdzie, yy, dlatego postawiliśmy na gotową yy, jufkę. Yy, Jeszcze co Wam powiem, my tutaj mamy przygotowane orzechy włoskie, jednak oczywiście jak najbardziej możecie przygotowywać baklawę z pistacjami. Teraz już zaczynamy przygotować. Na naszą tacę wlewamy trzy łyżki tego masła klarowanego. Jak widzicie, tutaj mój mąż wylewa to masło i teraz rozsmarowywuje po całej tacy. Następnie kładziemy pierwszy płat naszej baklava yufkası, czyli naszego ciasta, jednak starajmy się go nie rozerwać. Musi dobrze przywierać do naszej tacy, jednak go nie rozerwujmy. I teraz będziemy kłaść kolejne dziewiętnaście aż płatów naszej jufki. Jak widzicie, tutaj my już sobie przycięliśmy te płaty na kształt koła, na kształt tacy. I teraz powoli, powoli układamy te płaty, nie smarujemy ich masłem, tym masłem klarowanym. Smarowaliśmy tylko przed położeniem pierwszego płatu i teraz kładziemy płat na płacie, jednak pomiędzy te płaty nie kładziemy, nie smarujemy w ogóle tłuszczu.
Jeszcze Wam powiem, jeżeli ktoś nie wie, to masło klarowane uzyskujemy poprzez długotrwałe gotowanie tego masła normalnego na małym ogniu. Teraz, jak widzicie, już mój mąż smaruje płat jówki masłem. To jest ten dwudziesty płat. Tak go na razie skrapia. I teraz już, jak widzicie, zabieramy się do układania orzechów. Tak jak powiedziałam, Wy jak najbardziej możecie tutaj położyć pistacje. Staramy się rozłożyć orzechy równomiernie. Możemy, nawet powinniśmy, jak widzicie tutaj, docisnąć te orzechy, żeby nam lepiej, jakby to powiedzieć, osiadły na jówce.
I teraz zaczynamy ponownie układać płaty naszej baklava yufkasy, czyli naszej jufki. Jednak teraz każdy płat będziemy smarować tym naszym tłuszczem, naszym masłem klarowanym. Jak widzicie, to jest trochę czasochłonne i pracochłonne yy, przygotowanie baklavy. Jednak my stwierdziliśmy, że co tam podejmiemy się przygotować w domu. Spróbujemy, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie. Jak widzicie, mój mąż położył kolejny płat i znów skrapia. Każdy płat teraz jeden po drugim należy skropić. I teraz na ostatni płat wylewamy więcej tego naszego tłuszczu, tego masła klarowanego, jednak zostawiamy sobie troszeczkę w miseczce. I teraz staramy się, żeby to masło ładnie nam się rozeszło po tym całym ostatnim płacie. Właśnie najlepiej tak będzie, jeżeli będziemy tak przekręcać naszą tacę. Wtedy najlepiej się to, to masło klarowane, ten tłuszcz rozejdzie. No i teraz kroimy na takie paski, jak zaraz zobaczycie.
I teraz znów wylewamy ten już cały tłuszcz, to masło, które nam zostało. Wszystko już. I znów właśnie przekręcamy tak tacę, żeby to masło klarowane wsiąkło wszędzie. I teraz, jak widzicie, kroimy w takie małe kwadraciki, już nadając naszej baklawie ostateczny kształt. Już mamy baklawę pokrojoną, więc teraz wsadzamy ją do piekarnika i będziemy piec przez około czterdzieści minut w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni. Teraz przygotowujemy syrop cukrowy. Mamy tutaj już pięć szklanek cukru, do których dodajemy wodę i wciskamy cytrynę. Kiedy już tą cytrynę, jak widzi-, jak widzicie, tutaj wcisnęliśmy, wrzucamy ją do środka. Teraz ten syrop zaczął nam się gotować. Po zagotowaniu zmniejszamy ogień całkowicie i będziemy gotować około dziesięć do piętnastu minut do momentu, aż zrobi się on taki, jak widzicie, nie taki jak woda, tylko będzie bardziej taka konsystencja zbita. No i teraz polewamy naszą baklawę tym właśnie przygotowanym syropem cukrowym. Co najważniejsze, i baklawa, i syrop muszą być gorące. Nie może być ani baklawa chłodna, ani syrop chłodny, ani letni. Wszystko musi być gorące. Jeszcze po wyciągnięciu baklawy z piekarnika możecie ją na kuchence podgrzać. My tak właśnie też zrobiliśmy, żeby nie utraciła tego swojego, y, ciepła. Jak widzicie, tutaj już polewamy, wlewamy cały syrop. Teraz już na sam koniec posypujemy naszą baklawę pistacjami. Tak jak powiedziałam, możecie zrobić baklawę z pistacjami zamiast z orzechami włoskimi. My jednak zrobiliśmy właśnie z orzechami, jednak pistacje poszły na samą górę.
Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Tureckie Smaki. Dajcie znać, jak się Wam podobał ten przepis. Czy chcecie więcej może takich wyjątkowych przepisów. No i co? Jeżeli zdecydujecie się przygotować taką baklawę, czekam na Wasze wykonanie oczywiście. Koniecznie dawajcie znać, jak Wam poszło. No i do zobaczenia w następnym wideo z następnym przepisem.